Doczekałem się! Słuchajcie, no wreszcie doczekałem się naukowego bełkotu na temat gier. Co tym razem powodują gry? Ano, zawał serca. Znaczy się, znam kilka tytułów, które powodują raka. Jasne, C S G O na Silverach, Overwatch na niższych rangach, Fortnite czy LoL, zależnie od tego, na jakich ludzi się trafi. Ale zawał serca? To coś nowego. A więc zawały serca powodowane mogą być przez gry. Już nie omijanie śniadanka. Już nie epidemiczny stres i złą dietę. Już nie mieszkania pod linią przelotową samolotów. Już nie przez to, że jesteśmy starszymi kobietami bez bolca. Już nie aktywność fizyczna? Już nie gorętsze noce. Już nie zmiana klimatów, która niszczy serca naszych dzieciątek. Już nie jakiś magiczny napój, który natychmiastowo zatrzyma nasze serca? Już nie grzebanie w ogródku. Już nie odśnieżanie podjazdu. Już nie zasypianie z włączonym telewizorem. Już nie spanie w nieodpowiedniej pozycji. No kiedyś kurwa trafią. Gry wideo mogą powodować ataki serca u dzieci, grzmi nagłówek The Telegraph. Link do pełnego artykułu oczywiście w opisie. I czytamy nieco niżej, że gry wideo mogą wywoływać ataki serca u dzieci z niezdiagnozowanymi problemami kardiologicznymi, wykazało badanie. Hmm, ciekawe kogo. Amerykańskich naukowców czy sowieckich uczonych. No i od razu okazuje się, że jednak nie u wszystkich dzieci, a u tych z chorym sercem. No niesamowite! Jeszcze się zaraz okaże, że w sumie to nie gry. I dalej czytamy, dzieci, które nagle tracą przytomność podczas gry elektronicznej, powinny być ocenione przez specjalistę od serca, ponieważ może być to pierwszy objaw poważnego problemu z sercem. No wydaje mi się, że gdyby syn mi zjechał pod biurko podczas grania w grę, no to chyba faktycznie zabrałbym go do lekarza. Co oni myślą, że co, zobaczyłbym, jak spada pod biurko i jak miałbym zareagować? Hmm. No i przypuszczam, że to lekarz zdecydowałby, gdzie mamy się z tym udać dalej. No i co te gry robią? Wysyłają negatywne fluidy? Co one robią? Czytamy. Naukowcy uważali, że uśpione schorzenie serca jest wywoływane przez przypływ adrenaliny, które dzieci mają z gier, w które grają. W emocjonalnych chwilach, takich jak po wygranej lub przegranej, wrażliwe dzieci są szczególnie narażone na zatrzymanie serca. No i masz, czyli to jednak nie jakieś negatywne fluidy, I dlaczego znowu mówimy tu o grach? A jak dziecko będzie szło ulicą i nagle jakiś kierowca jebnie w klakson, bo ten przed nim nie ruszy nagle w jedną dziesiątą sekundy po tym, jak zapaliło się zielone światło. Co jak ktoś nagle kichnie? Co gdy sobie smacznie zasypiasz, a nagle ta kurwa butelka wody obok łóżka postanowi zrobić... To co wtedy zrobimy? Napiszemy: woda zabija, klaksony zabijają, kichanie zabija osoby postronne? No potem mamy już podpowiedzi. Jakie to groźne, że należy brać dzieci do szpitala, jeśli zdarza im się, słuchajcie, mdleć podczas grania. A jak zemdleje podczas prysznica, to co? Trzasnąć mu tylko plaskacza i zaparzyć rumianku? Newsflash! Jak ci mdleje dziecko, czy ktokolwiek z domowników, to bierzesz dupę w troki i jedziesz do szpitala i robisz tyle badań, żeby przyczyna była jasna. A jeśli tego nie robisz, no to nie do końca jesteś najlepszym rodzicem. Ten artykuł byłby perfekcyjnie bezproblemowy, gdyby brzmiał: gdy mdleje ci dziecko, jedź do lekarza. No ale wtedy wszyscy zareagowaliby: dzięki, do. A tak? No to się kliknęło. Tylko skąd tam się wzięły gry? Równie dobrze mógłby to być artykuł pod tytułem Odświeżacze powietrza zabijają. Jeśli twój syn wszedł do kibla i zemdlał, bo matka postanowiła kupić odświeżacz powietrza na czujnik ruchu, to jedź do lekarza, bo to serce. Telegraf C O U K, jak i, jak się okazało, australijscy badacze, no bo z Sydney, mają rację, drogie dzieci. Nie grajcie w gry. Bierzcie narkotyki.